Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem kluczowego tematu jest pisarz, publicysta związany z tygodnikiem Do Rzeczy, ostatnio laureat nagrody Tomasza Merty między literaturą a historią, redaktor Rafał Ziemkiewicz. Dzień dobry, panie redaktorze, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia i oczywiście gratuluję wyróżnienia.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam Państwa.
Te, te, te kilkanaście miesięcy świetnej prasy na, na, właściwie na całym świecie o Polsce, o Polakach przyjmujących uchodźców wojennych z Ukrainy, to, to już za długo, że musiał powstać film, który ma teraz ten obraz no, zbezcześcić, zamazać, nie, nie wiem, zniszczyć.
Witam panie redaktorze, słucham.
Oczywiście pytam o wydźwięk filmu Agnieszki Holland Zielona Granica, który w niektórych środowiskach został przyjęty z entuzjazmem nawet, albo oczekiwaniem.
Ja myślę, że tego nie należy wiązać z kalendarzem politycznym. Raczej powiedziałbym, że pani Holland w nadgorliwości robi krzywdę obozowi, którym wspiera, bo to jest film, który każdego normalnego człowieka bulwersuje. No, ja oglądałem trailery, czytałem wywiady z panią Holland i to po prostu nóż się w kieszeni otwiera, jak <laughs> przysłowie powiada. Ale myślę, że ona to robi w głębokim przekonaniu, że opowiada się za jakąś szlachetną sprawę, a w dodatku wstrząśnie sumieniami Polaków i sprawi, że Polacy zagłosują na lewicowo-liberalne elity. To jest pewna wojna kulturowa, która się toczy od dawna to i, i toczy się nie tylko w Polsce. No, tutaj pamiętajmy, że ludzie, którzy prawdopodobnie ci, którzy bili brawo przez piętnaście minut temu filmowi w Wenecji, to są też ludzie, którzy uważają, że Ronald Reagan był faszystą, że Margaret Thatcher wprowadziła faszystowski reżim w Anglii. To są ludzie, którzy dzisiaj straszą, prawda, straszliwym populizmem i, i, i atakują bardzo brutalnie tych, którzy mówią, że mężczyzna jest mężczyzną, a kobieta jest kobietą i decyduje o tym chromosom X X albo X Y, a nie to, czy się ktoś czuje, kim się czuje. Więc pani Holland jest po prostu osobą skrajnie lewicową, skrajnie progresywną. Trudno się dziwić przy takim backgroundzie, który posiada. I w, chciała po prostu, chciała po prostu Polaków poniżyć w głębokim przekonaniu, że taka jest jej misja, że walczy z jakimś straszliwym złem, którym reprezentujemy.
Mówię to ze smutkiem, ale być może oklaski otrzymałaby także w Poznaniu, bo tutaj nie brakuje zwolenników Platformy Obywatelskiej. Chciałem właśnie o nich zapytać, jeśli pan pozwoli, w tym kontekście tego filmu. Jaki oni dostają przekaz od, od swoich liderów partyjnych, a z drugiej strony właśnie od autorytetów w sprawie tych tak zwanych migrantów zarobkowych? Pytam właśnie oczywiście z jednej strony w kontekście filmu, a z drugiej strony jednak w kontekście no, pompowanej przez polityków P O tej tak zwanej pseudoafery wizowej.
Powiedziałem, że to jest pseudoafera, natomiast oczywiście nie jest to jakaś taka gigantyczna afera, no, tej samej miary co na przykład sprawa konsulatu w Łucku, gdzie było to samo, prawda, parę lat temu wykryto, że tam taka szajka się zagnieździła, która brała łapówki za przyspieszanie wiz, bo nawet nie to, tutaj nie mówimy o tym, żeby ktoś brał łapówki za wpuszczanie, za przyznawanie wiz osobom, którym się nie należało, chociaż być może były i takie wypadki. Natomiast generalnie mam wrażenie, że trzeba dzisiaj niezłej schizofrenii albo niezwykłej giętkości kręgosłupa, żeby być zwolennikiem Donalda Tuska, no bo właściwie codziennie mamy nowy przekaz. Jednego dnia mamy właśnie, że PiS sprowadza miliony muzułmanów do Polski. Następnego dnia mamy posłów P O na premierze filmu pani Holland i wrzucane na media społecznościowe zdjęcia z popieramy Agnieszkę Holland, o której w Polsce nie wiadomo co grozi, bo to też jest takie żenujące, że ona chodzi i opowiada, że w Polsce nie czuje bezpieczna. Jak na razie to same zaszczyty ją spotykają, więc zaszczytami,
Dlatego pytam właśnie o to, o to, o to, o to co, jaki przekaz dostają wyborcy, prawda, Platformy.
no, zaszczytami zaszczuta, jak to Jacek Kaczmarski o Andrzeju Wajdzie śpiewał, można by, można by sparafrazować, że to jest ta sytuacja. Natomiast wracając do tego przekazu, on jest właściwie rozjechany w każdej sprawie. Tak? Przez, w pewnym momencie krzyczy Donald Tusk, że PiS, Kaczyński to Putin, wspierają Putina, po czym prezentuje z dumą faceta, który jako uliczny krzykacz tam protestował, że, że PiS nas skłóca z Rosją, przez co oni rolnicy, bo mówię o panu Kołodziejczaku, który się czuje reprezentantem wsi polskiej, chociaż jako żywo nic go do tego nie upoważnia. I, i przypomnę, że jego głównym hasłem było, że ta głupia pisowska proukraińska polityka nas skłóca z Rosją i przez to rolnicy tracą świetne rynki zbytu, prawda, i tracą przez to pieniądze i jego nic nie obchodzi, tylko te pieniądze go obchodzą, które mógłby w Rosji zarobić.
Mhm. Tak.
Jednego dnia Donald Tusk jest skrajnym lewakiem i mówi, że aborcja prawa kobiet, a potem z dumą oświadcza, że bierze Romana Giertycha na listy, a potem mówi, że go w ogóle wziął go, że się nim brzydzi, ale, ale tylko na złość Kaczyńskiemu. Właściwie w każdej sprawie,
Najpierw błogosławi chleb, a później porzuca go przy śmietniku albo jego ludzie, no.
no to, to jeszcze jego ludzie, tak, ale, ale też z tym chlebem pamiętajmy przecież to pajacowanie opowieści, jak to krzyżem moja mama, pamiętam, każdy bochenek chleba krzyżem znaczyła, a potem znowu jakieś a histerię na temat pani Joanny z Krakowa, Marsz Miliona, który przecież miał być w gestie solidarności z tą panią.
No właśnie.
No, kto widział jej występ w Sejmie, po którym natychmiast została, <laughs> tak powiem, zdjęta z agendy, no, można zobaczyć w internecie.
Mhm.
Także ten przekaz jest szalenie rozjechany i tak naprawdę to trzyma się tylko tak, jest taka tożsamość, nazwijmy to tożsamość antypisowska, tak naprawdę jest to tożsamość, mądrze mówiąc, Roger Scruton nazywał to ojkofobią. Jest taka emocja niechęci do własnego gniazda, niechęci własnej rodziny. Jest duża grupa Polaków, którzy uważają, że Polska to obciach, że trzeba być Europejczykiem. Oni się czują lepsi i tę ich lepszość w dwa tysiące piętnastym roku zakwestionowano. I to jest tak naprawdę, to jest podstawa, to jest jedyny przekaz.
No ktoś, ktoś, ktoś to...
My jest...
Mhm.
Mhm.
<laughs> Przepraszam.
Proszę, przepraszam, bo to połączenie komputerowe właśnie tak działa.
Nie, nie, ja, nie, bo, bo, bo to z jednej strony właśnie kwestia tego, jak odbierają to zwolennicy Platformy Obywatelskiej, ale z dru- drugiej strony chciałem zapytać o to, jak pan sądzi, jak odbiorą to zwykli Polacy, zwykli obywatele, no bo film jednak, przynajmniej z ust tych, którzy go obejrzeli, słyszymy, że, że no jest takim przemysłem pogarnym, ma opluć polski mundur tych, którzy no dzień i noc jednak bronią naszych granic, ale w swej nienawiści i kłamstwie można odnieść wrażenie, poszedł tak daleko, że zastanawiam się, czy, czy Polacy dadzą się po prostu na to nabrać i uwierzą w taki przekaz. Mówię o takich zwykłych, przeciętnych Polakach.
Ja przede wszystkim nie bardzo wierzę, że ten film miał jakąś wielką oglądalność. On funkcjonuje jako pewien punkt w debacie publicznej i tutaj bardziej funkcjonują wywiady pani Holland. Film jest podobno nudny, jak mój kolega, który to obejrzał. A, a, a funkcjonują, funkcjonują te przekazy, które pani Holland opowiada, że tam PiS zbudował jakąś strefę śmierci, gdzie specjalnie uczy, prawda, tych siepaczy swoich, jak oducza ich ludzkich instynktów, uczy się znęcać nad ludźmi, bo oni to szykują, że po wyborach, jak zdobędą władzę, no, rządzą od ośmiu lat, ale pani Holland <laughs> żyje w imperatywie kategorycznym, że nie mogą zdobyć władzy, bo jak zdobędą władzę, to będą właśnie ją i innych prześladować ci, ci siepacze, którzy się tam uczą, ci to gestapo w polskich mundurach. No to jest, to, to, to jest świr po prostu, to trudno z tym cokolwiek, cokolwiek dyskutować. Natomiast, tak jak mówię, głęboka podstawa tego sporu to są po prostu kwestie tożsamościowe. No ludzie, którzy uważają, że doszło do władzy jakiś ciemny motłoch, bo były do dwa tysiące piętnastego roku, rządziły oświecone elity. Wielu ludzi się z nimi utożsamia. Wyjechali ze wsi, przyjechali do miasta, czują się lepsi, wykształceni z wielkich miast, choć to wykształcenie jest często śmieciowe, a te ich aspiracje urojone. Ale właśnie dlatego, że coś nie idzie, no to winę przypisują, że to ta ciemnota, ta hołota i te ci populiści, którzy wszystko, co się im z tym kojarzy, Kościół im się z tym kojarzy, to na niego plują, patriotyzm im się kojarzy, no to mówią, że patriotyzm to jest faszyzm, że Marsz Niepodległości to jest, to jest jakiś spęd faszystów, prawda? I, te, i, i w ogóle świętowanie defilada, no przecież na defiladzie piętnastego sierpnia w Dzień Wojska Polskiego żaden, poza Krzysztofem Bosakiem, żaden przedstawiciel opozycji się nie pojawił. To coś znaczy, to jest po prostu odrzucenie, odrzucenie polskości jako czegoś, czegoś, co jest niewygodne. Wracając do tego filmu, bo pan tam o tym wspomniał i zwrócono mi uwagę, że tam jest odwrócenie pewnego propagandowego paradygmatu, to znaczy kiedy wcześniej atakowano służby graniczne za to, że się rzekomo nie wpuszczają uchodźców, to był taki propagandowy schemat, że te służby są złe, straszne, pisowskie, ale miejscowa ludność tam pomaga tym uchodźcom, przeprowadza ich, karmi i tak dalej. W filmie pani Holland już nie tylko służby są znieważone, Cała Polacy są tam pokazani jako taka ciemna dzicz, jak z filmu Pokłosie, prawda? Poza oczywiście tam panem Stuhrem i panią Ostaszewską, którzy grają właśnie tych z miasteczka, Wilanów, e, <laughs> dzielnych, dobrych aktywistów, którzy pomagają, a tutaj ta miejscowa ludność, taka jak w klasycznym Frankensteinie, ciemne chłopstwo z pochodniami, które po polach ściga tych biednych Ahmedów i, i, i cepami ich dobija i widłami tych, których nie, nie zabiła Straż Graniczna.
Mieszkańcy Lampedusy być może po obejrzeniu tego filmu stwierdzą, że, że jednak można, że można się przeciwstawić tej, tej migracji zarobkowej. Inna kwestia jeszcze, tak się nad tym zastanawiam też, co, co, co trzeba mieć w głowie, jeśli widzimy przekazy białoruskie czy, czy, czy moskiewskie zachwalające ten obraz. To tak już tylko konkludując na, na, na koniec te, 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 tej części naszej rozmowy, prawda? Ale jeśli pan pozwoli, panie redaktorze, to, to chciałbym jeszcze, korzystając z okazji, zapytać, poruszyć inną kwestię. Otóż mamy taką głośną wypowiedź prezydenta Ukrainy na forum O N Z, w którym atakował nasz kraj za blokadę zboża, zaapelował o przyjęcie, to jest też bardzo ciekawe, do Rady Bezpieczeństwa O N Z Niemiec, mówiąc o naszych zachodnich sąsiadach w ten sposób, pozwolę sobie zacytować, bo to mocne słowa, Niemcy stały się jednym z najważniejszych światowych gwarantów pokoju i bezpieczeństwa. No i chciałem zapytać, czy to oznacza, że maski opadły i wiemy już, na kogo stawia Ukraina i na koniec, i to jest taki rodzaj, powiedzmy, końca naszej przyjaźni z Ukrainą, a może te działania Ukrainy raczej się wpisują też w oczekiwaną przecież przez niemieckie elity zmianę władzy w Polsce po prostu.
Myślę, że niemieckie elity nie oczekują zmiany władzy w Polsce, tylko chcą doprowadzić do zmiany władzy w Polsce. Były sekretarz skarbu amerykański, którego nazwisko mi w tej chwili wypadło z głowy, w swojej książce wspomnieniowej opisał, jak wyglądała operacja odsunięcia od władzy Silvio Berlusconiego we Włoszech. W tym celu bank centralny, który jest pod kontrolą niemiecką, Bank Centralny Europejski, w sztuczny sposób wywołał kryzys finansowy we Włoszech. I tam wymieniono na takiego marionetkowego premiera, on się bodajże nazywał Monti, czy albo Renzi, już nie pamiętam, bo mylę ich ze sobą. No taki, taki powiedzmy taki włoski Balcerowicz, całkowicie na, na pasku Unii Europejskiej. Podobną operację zrobiono w Grecji także. I u nas jest też szykowana taka operacja, w którą się niestety Wołodymyr Zełenski włączył. Coś mu tam prawdopodobnie obiecano z tego powodu. Ja nie wiem, przepraszam, czy te dźwięki nie wchodzą na antenę, bo mi pod oknem akurat zaczął się hałas.
Nie ma problemu, słyszymy wszystko. Dobrze, dobrze pana słyszymy.
Nie ma problemu, dobrze, przepraszam.
To mam lepszy mikrofon niż sądziłem. Więc y, taka operacja, oczywiście, dlaczego Ukraina chce nagle sprzedawać koniecznie zboże w Polsce? Bo przecież może my nie blokujemy im eksportu, te kanały, korytarze są otwarte. Dlaczego nagle te pięć koncernów, bo to pięć wielkich koncernów, jeden amerykański Cargill, a właściwie taki globalny, większość to są koncerny niemiecko, niemiecko-francuskie z udziałem jakiegoś takiego ukraińskiego, w cudzysłowie, kulczyka, yy, prawda, bo to te, tak wyglądają, także są to interesy tych największych oligarchów, na których się władza ukraińska w tej chwili opiera. No yy, ewidentnie, oczywiście, że te koncerny chcą zarobić, ale w Polsce aż tak dużo by nie zarobiły. Natomiast jeżeli by sprzedawały tutaj swoje zboże po swoich cenach, to polskie rolnictwo jest załatwione, w związku z czym chłopstwo odwraca się, <laughs> tak historycznego słowa użyję, wieś odwróci się od PiSu i to tak naprawdę tylko o to chodzi w tej operacji. No pan Zełenski jest niezręcznym dyplomatą, więc w swoich wypowiedziach po prostu jasno ujawnił, że on działa, jak to były, mówi prawo, wspólnie i w porozumieniu z Olafem Scholzem w celu wpłynięcia na wynik wyborów w Polsce. Co do końca przyjaźni.
To jest...
Ja w ogóle jestem wrogiem mówienia o jakichkolwiek przyjaźniach. Nie mają, narody nie mają przyjaciół.
Są interesy po prostu.
Mają interesy, państwa mają interesy i mamy się tym kierować.
Mhm. Panie redaktorze, jeszcze chciałem zapytać o bieżącą kampanię wyborczą. W obronie jakiej wizji kobiety ma odbyć się ten marsz zaplanowany przez Donalda Tuska na październik? To, to zgromadzenie w ogóle może mieć jakiś wpływ na wynik wyborów? A może jest tak, jak zasugerował to profesor Andrzej Nowak, że opozycja wie już, że przegra te wybory i szykuje się po prostu na wojnę domową. To możliwy scenariusz?
Myślę, że jest jakby takim planem minimum jest zrobienie chaosu. I tutaj rzeczywiście od dawna to podejrzewam, no bo jeżeli już z góry zdołała Platforma przekonać swój elektorat, że wybory będą sfałszowane, a sześćdziesiąt procent wyborców P O podpisuje się w ankiecie pod takim stwierdzeniem według badań opinii publicznej. Oni już wiedzą, że wybory będą sfałszowane, no to już wiedzą, że je przegrają, <laughs> ponieważ gdyby spodziewali się wygranej, to by nie mówili, że, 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 że będą sfałszowane. Używają takiego kryptonimu, że nie będą uczciwe, ale to tak rozmywają, no długo by o tym gadać. Natomiast sam marsz wydaje mi się dość ryzykownym pomysłem. W ogóle mam wrażenie, że tam plan Donalda Tuska się trochę posypał. Ten plan był planem może nie wygranej z PiS-em, ale zlikwidowaniem konkurencji. Nie udało się na razie trzeciej drogi zepchnąć pod próg, w związku z czym również przekaz, który miał sprawić potem marginalizację lewicy, też jest po nie w czasie i to wszystko się trochę pogubiło. I pomysł teraz ogłaszanie marszu, no, który ma być marszem miliona, nigdy w Polsce, od czasu jak był papież Jan Paweł drugi w Polsce, to nigdy takiego tłumu, a, a i tam no, po, po osiemset tysięcy było na największych mszach, a może na tych największych na Błoniach Częstochowskich było ponad milion, ale nigdy takie tłumy w Polsce nie przyszły na żadną partyjną imprezę. Więc oczywiście na tym marszu, jak będzie sto tysięcy Myślę, że będzie mniej ludzi niż na poprzednim, bo taka jest prawidłowość i to właściwie nie wiem, po co to, po co to Tuskowi. To jakiś taki był rozpaczliwy. Tym bardziej, że w końcu nie wiadomo, ten marsz miał być pod hasłem solidarności z panią Joanną i ona się okazała trochę no, zaburzoną osobą, w związku z tym potem ten marsz miał, nie wiem, może będzie męczeństwo pani posłanki Gajewskiej będzie celebrowane na tym marszu, a po prostu ono będzie pod hasłem pięć gwiazdek, prawda, i PiS.
O, o której nikt już nie pamięta, prawda?
I, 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 i raczej nie spodziewam się, że wygenerowano tam jakikolwiek inny przekaz.
Panie redaktorze, musimy kończyć. Bardzo panu dziękuję za to, że znalazł pan czas w środku nocy o poranku. Wszystkiego dobrego. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. W mojej branży się wcześnie wstaje, pan <laughs> też do niej należy, więc coś pan wie na ten temat.
Bardzo.
Dziękuję państwu, miłego dnia życzę.